Siemanko, z tej strony Adam i witam was na kanale Zakręceni w Lewo. Dzisiaj czas na zapowiedź piątej i szóstej rundy Grand Prix, które odbędzie się w Czechach na praskiej Markecie. Tak więc zapala się zielone światło, taśma idzie w górę i poszli. Karuzela z najlepszymi zawodnikami świata rozkręca się coraz bardziej. Tym razem już w piątek i sobotę Speedway Grand Prix pojedzie na czeskiej Markecie. Będzie to zarazem piąta i szósta runda cyklu, a więc bardzo ważne zawody z uwagi na fakt, że mamy tylko 8 rund, co oznacza, że możemy się spodziewać walki do ostatnich metrów. My, biało-czerwoni, z pewnością liczymy na atak naszych orłów, którzy plasują się na drugim i trzecim miejscu w klasyfikacji generalnej, tuż za plecami lidera Fredrika Lindgrena. Miejscowy obiekt powstał głównie z przeznaczeniem do organizacji na nim zawodów lekkoatletycznych. Wszystkie ważniejsze imprezy żużlowe w Czechach aż do 1971 roku odbywały się na stadionie Starachowskim. Dopiero od 1971 roku na stadionie Marketa swoje mecze ligowe rozgrywa klub żużlowy Olimp Praga. Najlepsi zawodnicy na świecie rywalizują w Pradze o punkty w cyklu Grand Prix od 1997 roku. Wówczas w stolicy Czech została zorganizowana po raz pierwszy jedna z rund indywidualnych mistrzostw świata. Od tamtej pory każdego roku odbywa się turniej Grand Prix Czech. Najlepiej na tym czeskim obiekcie czuli się dotychczas Jason Crump i Greg Hancock, którzy aż ośmiokrotnie gościli w finałowych wyścigach. Z kolei 7 razy w ostatnim biegu dnia meldowali się reprezentanci Polski TomaszGollob i Jarosław Hampel. Przez te wszystkie lata jednak tylko Gollobowi i ostatnio Januszowi Kołodziejowi było dane wysłuchać Mazurka Dąbrowskiego. Dwukrotnie dokonał tego Tomek w 1999 roku i w 2010, a Koldi właśnie w 2019. 6 razy na podium stawał Hampel, lecz nigdy na tym najwyższym. Nawet Krzysztof Kasprzak potrafił być na tym torze drugi w 2013 roku. Warto też powiedzieć, że Duzers bardzo lubi ten tor. W 2017 roku był czwarty, w 2018 roku drugi, a rok temu trzeci. Co do naszych pozostałych orłów, to Maciej Janowski był trzeci w 2015 roku. Niestety Bartek Zmarzlik nie kojarzy się z Marketą dość dobrze i jakoś nigdy w finale na tym torze nie pojechał. Miejmy nadzieję, że ten rok w Czechach będzie biało-czerwony. No nic, moi kochani, trzeba gonić, a łatwo nie będzie, bo wśród faworytów prócz Bartka i Macieja są m.in. Fredrik Lindgren, któremu ten obiekt bardzo służy. Wygrał tam w 2018 roku, więc na pewno tanio prowadzenia nie odda. W dodatku podczas pierwszych 4 rund meldował się zawsze w finale. Jest naprawdę skoncentrowany na tytule, bo polskiej ligi dla niego już nie ma. Tuż za nim Orły, które nie mogą pozwolić Szwedowi na zrobienie kolejnego kroku po tytuł indywidualnego mistrza świata. Czy są w stanie tego dokonać? Na pewno, ale margines błędów w ich wykonaniu już się wyczerpał, jak poważnie myślą o złocie. Trzeba gonić. Tuż za nimi czai się Woffinden, który cały czas ma również szansę na wszystko.
Brytyjczyk również dobrze wspomina Pragę i już niejednokrotnie udowodnił, że potrafi się tam ścigać. Znając Wolfiego, na pewno spróbuje atakować podium. Po pierwszych dwóch rundach skreślaliśmy trochę Leona Madsena, ale po rundach w Gorzowie dosuszował do czołówki i wypracował sobie fajne miejsce do przeprowadzenia ataku. Jak on to sam stwierdził, wrócił do gry. Artiom Łaguta wydawało się nam na początku, że to może być jego rok, ale zawodami w Gorzowie poniósł dość bolesne straty. Czy ma szansę się jeszcze włączyć do walki? Myślę, że tak, ale chyba już nie o ten najwyższy medal, czyli złoty. Za nim siódmy Doyle i widać, że Australijczyk zaczął swoją krucjatę w górę tabeli. Jestem pewien, że na siódmym miejscu się nie skończy. Jest teraz w gazie i poczuł krew. Zapewne trzeba mieć na niego oko, bo jeszcze sporo namiesza. Dalej mamy zawodników, którzy jak na razie w cyklu najbardziej mnie zawiedli. A są nimi Emil Sajfutdinow i Martin Vaculik. Nie wiem, czemu Emil nie potrafi odnaleźć się w Grand Prix. Przecież to stary wyga i już niejednokrotnie wygrywał. Może to właśnie na markecie przypomni o sobie i swoich świetnych umiejętnościach. Drugi to Martin Vaculik. Znów w lidze bryluje, a w Grand Prix różnie. Teraz na dodatek mocno się ostatnio poobijał i nie wiadomo, jak się czuje, ale znając Słowaka, nie podda się bez walki. Dalej mamy Mateja Zagara. Komando zawsze jest groźny, ale fajerwerków się nie spodziewam. Iversen, Frick, Mikkelsen. Z tej trójki chyba najbardziej ciekawi mnie postawa Fricka i Mikkelsena. Australijczyk ostatnio coraz szybszy, a i Duńczyk musi w końcu odpalić w cyklu tak jak to robi w lidze. Na 14. miejscu jest dopiero Patryk Dudek. I trzymam kciuki, że to właśnie Marketa pozwoli mu się odbić od dna, bo co jak co, ale tam po prostu Duzers lubi się ścigać. Trzymamy kciuki. Stawkę zamyka Lindbäck i pewnie urwie parę punktów, ale na rewelacyjny występ nie liczę. Dziką kartę dostał Wacław Milik. Co do Ważki, mam tylko nadzieję, że będzie mocno trzymał stalowego rumaka i nie spowoduje żadnej kraksy, tak jak to ostatnio miało miejsce w lidze. Poza tym raczej będzie statystował niż o coś powalczy. Choć ten tor zna bardzo dobrze. Podsumowując, Magic i Zmarzlik spróbują dopaść Lindgrena, ale Szwed wie, że rund jest coraz mniej i będzie robił wszystko, żeby utrzymać przewagę nad resztą stawki. Do boju, orły! Co do mojego faworyta w tych zawodach, coś mi mówi, że to może być Wolfie, ale oczywiście serducho biało-czerwone. A jakie jest wasze zdanie? Kto według was jest faworytem w tych zawodach? Może macie jakiegoś czarnego konia? Jak tak, to piszcie w komentarzach wraz z uzasadnieniem. Jeszcze raz, Polska górą i powodzenia, chłopaki! No i dojechaliśmy do końca. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie tą łapeczkę w górę. A jeżeli nie subskrybujecie naszego kanału, to z góry Was do tego zachęcam. Zachęcam Was również do odwiedzenia mojego Instagrama speedway-strefa oraz do dołączenia do naszej grupy na Facebooku. Link znajdziecie w opisie. Tak więc żużlowe świry zakręceni w lewo. To tyle na dziś. Trzymajcie kciuki. Do boju, orły. Pozdrawiam. Cześć.